Cześć, jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja jestem Martyna, wy jesteście na kanale Bookaway, a dzisiaj będziemy rozmawiać o moim T B C, czyli To Be Considered na zimę, czyli książki, które potencjalnie chciałabym przeczytać zimą. Myślę, że nadszedł czas, żeby przestać nazywać te plany czytelnicze T B R-ami, bo no, układanie ich jest super i świetnie się człowiek bawi, myśli o tych wszystkich książkach, a potem wychodzi jak zwykle. I teraz na przykład, jak sobie patrzę na moje statystyki z jesiennego T B R-u, to przeczytałam tylko trzy, więc to nie jest do końca tak, że je olałam. Natomiast na jedną mam bardzo ochotę, ale nie mam jej wersji elektronicznej, a bardzo nie chcę jej trzymać w rękach, bo jest ciężka. Więc jest jeszcze szansa, mam jeszcze parę dni, aż się jesień skończy i zacznie się zima. Ale skoro już mówimy o zimie, no to przejdźmy do pierwszej książki. Mam tutaj Czerwoną Siostrę Marka Lawrence'a. Mamy tutaj historię pewnego zakonu, który ma strasznie śmieszną nazwę, bo jest to Klasztor Słodkiej Łaski, gdzie młode dziewczyny, chyba zazwyczaj sieroty, są szkolone na, na wojowniczki, na zabójczynie. Wchodzi też w grę tutaj jakaś e, sta-, pradawna magia i w pewnym momencie ma tutaj trafić ośmioletnia dziewczyna, która jest oskarżona o morderstwo, którego nie popełniła, za to podobno czyniła dużo gorsze rzeczy niż to. Ja jestem tego ciekawa głównie przez to, że jest to książka o samych kobiecych postaciach, wydaje mi się, w sensie, że główne postacie raczej będą kobiecymi bohaterkami, więc no, mam nadzieję, że mi się spodoba. Jestem jej bardzo ciekawa. Ja też jakiś czas temu Wam mówiłam, że ona trochę za mną już chodziła, nie słyszałam za wiele opinii o niej, w sumie to chyba prawie wcale. Zdobyłam ją przypadkiem w jakimś outlecie na stronie Empiku, także jakoś tak mi się ona też z zimą kojarzy. To jest taka trochę starsza fantastyka, w sensie no nie wiem, chociaż nie, bo sprawdzałam ostatnio i okazuje się, że ona jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Niemniej no już trochę jest taka zapomniana, więc mam ochotę do niej przysiąść zimą. Następnie mam coś, co też stricte zimowe nie jest, ale po moim ostatnim zachwycie Zajdlem, w przeczytaniu całej prawdy o planecie Ksi, wzięłam sobie na T B C Wyjście z cienia Janusza Zajdla i to będzie kolejna książka, po którą się zabiorę i tak jak już Wam wcześniej w filmach mówiłam, w, przy podsumowaniach bardzo mnie ten Zajdel w tamtym wydaniu zachwycił. Wystawiłam tej książce pięć gwiazdek, a podobno to jest najmniej lubiana książka Zajdla, więc jestem ciekawa, jak pójdzie mi z następnymi. No więc wzięłam sobie po prostu z półki kolejną, którą mam i tutaj jest bardzo ciekawy motyw, bo mamy tutaj Ziemię, która jest osiemdziesiąt lat po Wielkiej Wojnie, po takim pierwszym kontakcie z obcymi i tak naprawdę Ziemia zapomniała już o wszelkich problemach, które miała wcześniej, przed tym wydarzeniem, czyli o przeludnieniu, głodzie, jakiejś dewastacji środowiska, niedostatku energii. To wszystko poszło w zapomnienie, nastąpił jakiś nowy porządek, ale co ciekawe, obcy tutaj pełnią rolę pewnego rodzaju ochroniarzy dla Ziemi, bo są oni osadzeni, nie wiem czy jeszcze gdzieś indziej, ale na pewno na orbicie krążą właśnie takie satelity z tymi obcymi. Oni pochodzą z planety Proximy Centaura I oni tak naprawdę rozbili inwazyjną flotę bestialskich innych obcych. No i teraz ludzie potrafią się sami sobą, powiedzmy, zaopiekować. Wszystko nabrało odpowiedni tor, natomiast dla zbyt dociekliwych w tych tematach czekają obozy pracy, więc jestem bardzo ciekawa, zwłaszcza że tutaj w grę wchodzi ziemia, więc zobaczymy, czy mi się spodoba. Kolejna moja książka też niekoniecznie jest zimowa, chociaż mi się wydawało, <laughs> ja z jakiegoś powodu byłam przekonana, że ona się dzieje zimą, ale może dlatego, że miejsce akcji jest umiejscowione, mm, masło maślane, miejsce akcji jest w Moskwie i może dlatego jakoś tak zimowo mi się skojarzyło. Gentleman w Moskwie, Amor Towles. I to jest książka, która ja myślałam, że ona jest klasykiem, a teraz sprawdziłam i ona wyszła chyba w dwa tysiące szesnastym roku. I mamy tutaj historię, może dlatego myślałam, że jest klasykiem, bo mm, akcja dzieje się w tysiąc dziewięćset dwudziestym. I mamy tutaj historię pewnego hrabiego, który zostaje skazany chyba za jakiś wiersz na dożywotnie przebywanie na takim poddaszu z oknem wielkości szachownicy i ma on teraz żyć z dala od wszelkich dóbr, które dostarczały mu dostatek we wcześniejszym życiu, czyli opery, jakieś wystawne życie, wielka posiadłość. No i teraz życie umila, umilają mu jedynie kucharz, jakaś dziewczynka i jeszcze ktoś tam był. Piękna aktorka. No i teraz on na nowo buduje swój świat, kiedy nie ma kontaktu z, z niczym, co tak naprawdę jest za murami, i ta książka ma nam pokazywać i nieść takie przesłanie, że wszystko to, co najpiękniejsze, najważniejsze, trzymamy w sobie i nie jest nam mm, potrzebne chyba nic takiego wielkiego, bogatego, co jest poza nami, poza człowiekiem. Dos- dosyć takie uniwersalne przesłanie, ale no wiecie, to są też jakieś takie moje domysły na podstawie tego, co, co, co czytam z opisu. Ja też o tej książce nie słyszałam nigdy żadnej opinii. Wiem, że czytali ją jacyś moi znajomi, natomiast nie mam pojęcia, co oni o niej sądzą. Trochę już ta książka czeka na mojej półce, więc myślę, że czas się za nią zabrać, a skoro kojarzy mi się z zimą, no to nie ma co odwlekać. Wydaje mi się, że ja coś pominęłam. Tak, pominęłam pierwszą książkę, którą miałam na, na moim T B C i jest to Ostatnie stadium autorstwa Niny Lykke. I to jest książka norweskiej autorki o norweskiej kobiecie też, która jest lekarką i tak naprawdę już ma trochę dosyć swojego życia, swojego małżeństwa. Jej partner jest jakimś narciarzem wybitnym, bierze udział w jakichś zawodach, zajmuje się tylko sobą, a ona tak naprawdę jest bardzo sfrustrowana swoją profesją, tym, czym się zajmuje, tymi pacjentami, którzy bardzo często są hipochondrykami, przybiegają do niej z jakimiś pierdołami i ona w pewnym momencie wysyła na Facebooku wiadomość do jakiegoś swojego byłego chłopaka z czasów tam dawnych i coś ma z tego się rozwinąć. Ja do końca nie wiem co, wiem, że ona właśnie zaczyna kwestionować swoje życie, trochę się oddala od tej rodziny i z tego, co słyszałam, to ta książka ma być taką trochę satyrą tego norweskiego społeczeństwa, które jest pod tym parasolem ochronnym państwa bardzo opiekuńczego, które w teorii powinno być bardzo szczęśliwe, być w, w, we wspaniałym zdrowiu, zarówno tym fizycznym, jak i psychicznym. No i jest tutaj pokazane właśnie trochę ironicznie, jak może wyglądać życie w tym utopijnym i takim idealnym raju, jakim wyobrażamy sobie ogólnie kraje skandynawskie, w tym przypadku Norwegię, więc jestem bardzo ciekawa. Niedawno też wyszła inna książka tej autorki, więc chciałabym nadrobić. To jest taki mój wybór właśnie związany głównie z pochodzeniem autorki oraz ogólnie umiejscowieniem akcji w tej książce. No bo to są kierunki, które kojarzą mi się raczej z chłodem, z zimnem. Ja też planuję na wiosnę wyjazd do, do Norwegii, w sensie on już jest zaplanowany, no więc tak jakoś idealnie wpisze się w ten zimowy anturaż. No i też to do siebie ma literatura skandynawska, że ona jest bardzo często trochę taka zdystansowana od czytelnika, oschła, nawet taka zimna. Ci, którzy czytają tą literaturę skandynawską, będą wiedzieli, co, co mam na myśli, więc uważam, że ona na zimę też no, sprawdzi się, mam nadzieję przynajmniej. Mam też coś, co w teorii ma być książką podobną do prozy Sally Rooney i mam tutaj Akty desperacji Megan Nolan. I tutaj mamy również akcję, która dzieje się w Dublinie, irlandzką e, pisarkę, irlandzką e, bohaterkę. I mamy tutaj dziewczynę, która zostaje chyba wyrzucona ze studiów. Tak, dziewczyna zostaje wyrzucona ze studiów, pracuje jako kelnerka, a wieczorami pije i uprawia e, przygodni seks. I w pewnym momencie poznaje takiego idealnego mężczyznę, z którym zaczynają się spotykać, ale bardzo szybko okazuje się, że nie stworzą dobrej relacji, tylko raczej taką właśnie, tak jakby to Sally Rooney pewnie stworzyła. Wydaje mi się, że to bardzo podobne jest. Bardzo toksyczną relację budują i ma to być takie studium autodestrukcji, uzależnienia od seksu, alkoholu i nie wiem czego tam jeszcze. I też ogólnie to ma być troszkę taki ironiczny komentarz na temat stanu psychicznego milenialsów, więc no zobaczymy, czy te porównania do Sally Rooney tutaj są trafione. Kolejne dwie pozycje są, wydaje mi się, bardzo zimowe. Wzięłam sobie też Fredrika Backmana Miasto Niedźwiedzia, ponieważ mamy tutaj zimę, mamy północne miasteczko. Sam autor w ogóle, czy ja dobrze to pamiętam, że Fredrik Backman mieszka w Sztokholmie? Tak, więc mamy tutaj historię takiego miasteczka odległego, bardzo położonego na północy, które bardzo długo już nie było w niczym najlepsze, no ale zbiera się tam jakaś grupa chłopaków, którzy chcą wziąć udział w krajowych zawodach hokejowych, bo w miasteczku właśnie jest takie stare lodowisko, no i całe to miasto tym żyje, a z drugiej strony mamy jakąś straszną historię związaną z przemocą w stosunku do jednej z dziewczyn. Nie wiem, jakiego rodzaju to jest przemoc, natomiast cała społeczność ma pogrążyć się w szoku i chaosie, a jednocześnie w tym mieście budzą się nadzieje, no domyślam się, że tutaj e, związane z tymi zawodami. I ostatnie zdanie tego opisu jest bardzo ciekawe, bo jest tutaj zaznaczone, że w tej historii o małym miasteczku Fredrik Backman zawarł cały świat. I może ten opis nie brzmi jakoś tak koherentnie moim zdaniem, bo z jednej strony mamy tych hokeistów, z drugiej strony tą dziewczynę. Ten opis też nam za bardzo nie zdradza, jak to jest połączone i czego możemy tu się spodziewać. Tak jak, nie wiem, opis mężczyzny imieniem Uwe daje nam całkiem spory i trafiony wgląd do tej historii, natomiast tutaj nie mam pojęcia, ale zdaje się na to nazwisko i ufam, że będzie to po prostu dobre, a że jest zimowe, że jest na północy, no to kiedy, jeśli nie zimą. Kiedy, jeśli nie zimą, powinnam przeczytać reportaż o Alasce Damiana Hadasia, Przystanek na krańcu świata. To jest książka z serii tej takiej podróżniczej, podróżniczej wydawnictwa poznańskiego. I to jest taka, taki zbiór książek, w których różni autorzy e, mający jakieś doświadczenie w, związane z danym obszarem geograficznym e, opowiadają nam różne ciekawostki na temat określonych miejsc. Tutaj mam Alaskę, ja też czytałam książkę o Norwegii, a na półce jeszcze czekają na mnie inne pozycje z innych części świata. Dużo ciekawostek, jakiś rys historyczny, ale w taki bardzo ciekawy sposób. Obalamy jakieś stereotypy albo może potwierdzamy jakieś i też na taki temat powstała ta książka Alaska. Grzegorz już ją zaczął czytać i powiedział, że ta książka pokazuje właśnie, że ta Alaska nie jest takim fajnym, wyobrażonym światem, jak my sobie wyobrażamy, bo oboje bardzo chcielibyśmy na Alaskę się wybrać. No i tutaj autor nam trochę uświadamia, że hola hola, że niekoniecznie tak będzie, jak sobie wyobrażacie. Ja przeczytałam sobie w ogóle wstęp do tej książki i też mnie bardzo yy, no, zachęcił mnie do siebie, bo był bardzo przyjemnie napisany i tak yy, angażująco, yy, więc myślę, że nie będę mieć większego problemu, żeby po nią sięgnąć. W ogóle też autor jest z Wałbrzycha, ukończył te same studia yy, co ja i nie pracuje w zawodzie, tylko zajmuje się podróżami i też jest organizatorem wycieczek i wypraw. No i mam też jeden reportaż zupełnie niezwiązany z zimą, ale mam na półce szereg książek, które stanowią o szeroko pojętym jedzeniu bądź niejedzeniu mięsa, zabijaniu zwierząt i tak dalej, i tak dalej, więc wzięłam sobie Mięsoholików Marty Zaraskiej, dwa i pół miliona lat mięsożernej obsesji człowieka. To jest książka idealna dla mnie. Ja od paru lat próbuję <laughs> zostać w stu procentach wegetarianką. Niestety nie jestem w stanie tego zrobić. Zrzucam to na karb mojej słabej, niezbyt silnej woli. Niemniej porównując do tego, jak to wyglądało w dzieciństwie, czy też w latach szkolnych na studiach, to teraz wygląda to zupełnie inaczej. My w zasadzie do domu w ogóle mięsa nie kupujemy. Czasami zdarzy nam się zjeść coś właśnie na mieście, gdzie jednak się skuszę, ale i tak wracają do mnie te myśli, później <laughs> mam wyrzuty sumienia i po prostu chciałabym Potrafić dać sobie to słowo: ej Martyna, nie jesz już tego mięsa, cały czas mówisz, że kochasz zwierzęta, nie bądź hipokrytką, odpuść. I mam po prostu kilka książek, które mam nadzieję pomogą mi tego kroku dokonać i, i który w końcu zrobię i nie będę mieć wyrzutów sumienia. I mam nadzieję, że ta książka to zrobi. I słuchajcie, tutaj jest w opisie napisane, że codziennie słyszymy o negatywnym wpływie produkcji oraz konsumpcji mięsa na środowisko, organizm człowieka. Wiele z nas próbuje ograniczyć ilość spożywanego mięsa albo całkowicie z niego zrezygnować. To ja. Niełatwo jednak oprzeć się wędzonym, suszonym, grillowanym czy smażonym przysmakom, co powoduje, że mamy tak nieodpartą ochotę na białko zwierzęce i nie potrafimy się od niego odzwyczaić. I dlaczego ewolucja nie uczyniła nas wegetarianami, skoro jedzenie mięsa nam szkodzi? No właśnie, dlaczego ewolucja nie uczyniła mnie wegetarianką? Mam nadzieję, że jednak ta książka mnie uświadomi, że, że ta decyzja jest dobra, a nie, że będzie odwrotnie, bo mam nadzieję, że to nie będzie wtopa. Jeżeli czytaliście tę książkę, to wyprowadźcie mnie z błędu, bo jeżeli ona ma mnie y, utwierdzić mnie w przekonaniu, że jednak, znaczy nie mam takiego przekonania, ale nie chcę, żeby ono powstało, że powinniśmy jeść to mięso, to napiszcie mi proszę w komentarzu, wtedy nie będę jej czytać. I to było wszystko, jeżeli chodzi o mój to be potentially read. To są takie książki, które teraz mi chodzą po głowie. Trzymam za siebie mocno kciuki, żeby udało mi się zrealizować ten plan. Natomiast to, że teraz nazywam to to be considered, nie jest już aż taką ogromną presją w mojej głowie i być może ta presja trochę działała na moją niekorzyść. W sumie wy też możecie potraktować tę książkę jako swego rodzaju polecenia na zimę, bo kilka tych książek tutaj na zimę zdecydowanie się um, wpasowuje w ten anturaż zimowy. No i dajcie znać, co wy planujecie czytać na zimę, a może w ogóle nie robicie T B R-ów i powiecie mi, co planujecie czytać w ciągu najbliższego tygodnia. Ja jak zwykle bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!